Podstawę podłogi zbudowałem z belek czternaście i pół na trzynaście i pół centymetra, które uzyskałem po skręceniu ze sobą trzech sztuk czternaście i pół na cztery i pół. Całe drewno konstrukcyjne zamówiłem ze Śląska, świerk skandynawski, czterostronnie strugany i suszony komorowo. Dodatkowo pierwsza rama podłogi nad gruntem była impregnowana ciśnieniowo. Całość konstrukcji ramy przykręciłem do kotw zatopionych w słupkach fundamentowych specjalnymi wkrętami do łączników ciesielskich. Kantówki łączyłem ze sobą za pomocą wkrętów sześć na osiemdziesiąt co dwadzieścia pięć centymetrów góra-dół, tak jak na rysunku. Dodatkowo podokręcałem belki w miejscach, gdzie wychodziły łączenia płyt oraz jedną na środku długości płyty dla lepszego podparcia. Po skręceniu ramy zabezpieczyłem kolejne elementy podłogi przed gryzoniami siatką stalową ocynkowaną o oczku sześciu milimetrów. Wypuściłem kołnierze dwudziestopięciocentymetrowe, żeby móc je później zawinąć pod deskę elewacyjną i w ten sposób zabezpieczyłem przestrzeń wentylacyjną przed dostaniem się niechcianych gości. Na tak przygotowaną ramę przykręciłem płyty M F P osiemnastomilimetrowe, które wcześniej zabezpieczyłem od spodu przeciwwilgociowo dysperbitem. Następnie zrobiłem ruszt pod ocieplenie z kantówek dwadzieścia dwa na cztery i pół centymetra. Tutaj skręcałem ze sobą dwie belki boczne według schematu takiego jak poprzednio, wkrętami sześć na osiemdziesiąt. Dzięki temu, że wkręty były dość gęsto i kręcone na przemian, kantówki dobrze do siebie dolegały i nie było żadnych przestrzeni między nimi. Przykręciłem podwójne belki boczne do ramy podłogi za pomocą trzydziestocentymetrowych wkrętów ciesielskich. Kluczem udarowym dokręcałem ramę zaizolowanej części podłogi do wcześniejszej ramy, która stanowiła stelaż pod płyty. Klucz spisał się idealnie przy tak długich wkrętach, zakrętarka nie dałaby rady z wkrętami trzysta na dziesięć milimetrów.
Odległość między kolejnymi deskami odmierzałem za pomocą styropianu, zaznaczając na belkach bocznych miejsca przytwierdzenia kolejnych kantówek, które będą między styropianem. Po ustawieniu belki brat łapał ją do ramy trzema wkrętami sto sześćdziesiąt na sześć milimetrów. Kolejnym razem, zamiast tak jak zrobiłem to tutaj, belki podłogi zrobiłbym co pięćdziesiąt centymetrów, bo co metr wydaje mi się trochę za dużo. Niby nic się z nimi nie dzieje, ale dodatkowa sztywność na pewno by nie zaszkodziła. Najpierw przykręciłem obrzeża, następnie do nich dokręcałem belki między kolejnymi rzędami styropianu. Do ocieplenia podłogi użyłem styropianu grafitowego o lambdzie zero przecinek zero trzydzieści jeden i grubości dwudziestu dwóch centymetrów. Przed ułożeniem styropianu rozprowadziłem po narożnikach piankę montażową niskoprężną oraz po płytach M F P, żeby zwiększyć sztywność całej konstrukcji i szczelność izolacji termicznej. Po czym ułożyłem ciasno styropian na całej podłodze. Na to jeszcze jedna warstwa pianki i kolejne płyty M F P na wierzch podłogi. Płyty przykręcałem początkowo czarnymi wkrętami do drewna, jednak później zmieniłem je na inne, bo te miały tendencję do pękania. Następnie kolejna warstwa płyt dla zwiększenia sztywności podłogi. Gdybym miał gęściej belki w podłodze, jedna warstwa byłaby wystarczająca i tak też zrobiłbym kolejnym razem. Wystający styropian obciąłem na równo z podłogą, a ścinkami uzupełniłem wolne przestrzenie w wejściu przyłączy do domu. Tak przygotowana skrzynka zabezpieczyła mi rury przed przymarzaniem w zimie. Poniżej podłogi nad gruntem styropian dookoła przyłączy mam zabezpieczony deskami szalunkowymi, które zostały mi po budowie. Pomalowałem je dysperbitem, na to dałem kilka warstw czarnego stretchu i dodatkowo siatka na gryzonie, a spód tego boksa na głębokości około osiemdziesięciu centymetrów jest zalany dziesięcioma centymetrami betonu, żeby nic nie wchodziło też od spodu. Na tak przygotowanej podłodze zacząłem budować konstrukcję ścian, o czym opowiadam w kolejnym odcinku, który pojawi się właśnie tutaj.